Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Red Dead Redemption. Co? What the fuck? Cześć, witam was w kolejnym odcinku z South Park The Stick of Truth. Tak się śpieszyłem, że aż zapomniałem, co nagrywam. Mm, ogólnie to muszę ten odcinek wrzucić za dwie godziny, bo ustawiłem sobie budzik na dziesiątą i zaspałem, bo byłem przedwczoraj z dziewczyną na e, koncercie jakiegoś tam e, autysty z Kolima, e, który się spóźnił trzy godziny, więc super. I zagrał tylko trzy piosenki, więc jeszcze lepiej. Eee, nie chciałem tam być, ale ja nie lubię takich miejsc, zacznijmy od tego, ale pojechałem tam dla niej, bo ona bardzo chciała, bo nigdy nie była. E, więc ją zabrałem i musiałem znosić to gówno na trzeźwo, serio. E, dobra, nieważne, tak czy inaczej e, odsypiałem sobie, bo wczoraj spałem tylko pięć godzin, bo, e, bo nie wiem. I dzisiaj spałem już dziewięć godzin, jest godzina dwunasta, poszedłem spać o trzeciej, bo nie mogłem spać. I lecimy szybko do Ala Gore'a poinformować go o zakończonej misji. Czy tu jest Chin Pokémon? A, powiadomiliście mnie, że jeszcze pominąłem jakiegoś Chin Pokémona. Więc y, lipa, bo nie zbiorę wszystkich. Tutaj chyba żadnego nie ma. Uff, jeszcze siewam. Dawaj, Al Gore.
Nice work. I will let you know of any updates on ManBearPig. Make sure to share the news on Facebook. I'm super serial.
ManBearPig. Ukończone zadanie. Okej. Okay. Co, to wszystko? No to jest ten garaż Buttersa. Myślarza. A to? Nie, to jest garaż Buttersa. A tu? To czyje to było? A, pana Makeja, dobra. Okej. Sterowanie się psuje po wyjściu z garażu. O nie! Nazi Zombies! Zobaczmy e, zadania, jakie mamy. Mm. Dobra. Mm, skupiska bezdomnych. To jeszcze jedno. E, dobra, możemy zrobić polowanie z Simbem. Więc zobaczmy. Użyj krowiego dzwonka, aby znaleźć i pokonać krowę. Do it! Let's do it!
Tu, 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 tu. Tu, tu. Piękna jest ta piosenka, ona jest tak piękna. Slaughter time, do it yourself. Slaughter time między szóstą a dziesiątą. Super. Świetnie. Nie można przewracać krów. O, kidos.
Oh, you founded me.
Dobra. Mm, krowiego dzwonka miałem użyć. Nie wiem, skąd wziąć klucz do obory. Ale nie wiem, trzeba szukać. Uff. Może tak. Nie? Niezbyt.
That was stinky.
Mm, mapa. To jest Kanada. My mamy tutaj krowiego dzwonka. O! Dobra. Jestem upośledzony.
Maybe you should see a doctor. Yeah, you should check for mud. <laughs> Yeah, that's funny.
A, to wszystko! Dobra. Nieźle. Mm. Dobra, do Kanady jeszcze nie idziemy. Który ja mam level? Trzynasty. Jeszcze jeden level i słodka katana. Uch, słodko. Ryk smoka!
I'd check my drawers if I was you.
Tutaj menele zabite? Zabite dawno. To gniazdo żuli trzeba je zniszczyć, taki mem fajny. Mm, no zobaczmy sobie te wiadomości, tablica. Uch. Jeśli nie przeczytasz tej wiadomości dalej, człowiek niedźwiedzia świnia zamknie nasz żart. X D. Dobra. Czym by się tu dzisiaj jeszcze zająć? Questa oddaliśmy jednego. Zobaczmy, gdzie fast travel nas poniesie. O. Dobra, bakteria. Niech będzie i bakteria. W szkole zostawiłem chin Pokemona. Nie pamiętam gdzie.
Uh, don't do that.
<laughs>
Czemu? Yy, Jimmy. Mógłbyś mi pomóc? No, to, to, dobrze, że ja osobiście mogę wchodzić w takie miejsca.
Yikes. You should leave the comedy to me. You should leave the comedy to me.
No, serio? A nie, bo ja tu mogę po prostu wejść. Dobra, jestem upośledzony. A to niech se Jimmy z nami pochodzi. Nie wiedziałem. Dobra. Się rozejrzymy za tym czyn Pokemonem. I za bakterią. Oj tak. Pytanie, czy ja mogę przejść tą szkołę od nowa? To jest świetne pytanie. Bo może być z tym ciężko. O, chyba mogę. Chyba nie ma z tym problemu. Usuń Ala Gore'a ze znajomych. Myślałem, że to jest ten Chin Pokémon, ale nie jest. Dobra, bo rozumiem, że Al Gore będzie mi spamił. Tu nie ma.
Is that the setup or the punchline?
Where are you, Chin Pokémon?
You swine! <coughs> Talk about backfiring. That fan is gonna be a problem.
Nie dla mnie. Haha. Puść mnie, szczurze. A właśnie tu mogę teleportować. Ja to już przeszukałem. Dobra, zjeżdżamy na dół. O! Mogę jeszcze to przeszukać. Dobra. Nie wiem, czy mogę to zniszczyć, idziemy dalej. Mało istotne. Where is Chin Pokémon? To tutaj? A, nie wiem, gdzie mam tego użyć. No to poszukamy najwyżej. Hmm. Tam jest exit. Boiler room.
Dobra, to jest to. Ja pamiętam coś z tym, coś z tym pamiętam. Nie wiem, czy wy pamiętacie, o co chodziło w tym odcinku, że oni coś takiego robili, ale pamiętam to skądś.
Break a leg, or whatever. Both legs.
Dobra, napaść. A my będziemy walczyli później jeszcze z bakteriami chyba. Tak mi się wydaje. Dobra, Jimmy. Mm. Niech będzie brązowa nuta.
And now a sour note for a sour stomach.
Dobra, cios w plecy. Pięknie. Dobra, no i powolutku go wykończymy, nie?
Watch and be amazed.
Zmieńmy kumpla. No na Buttersa naszego.
You guys have been great.
Chwilę pochodziliśmy z Jimmy, żeby nie było.
It's a good day to die. Uh, for you, that is.
No ale Butters jest najlepszy moim zdaniem. Leżeć. Pięknie. Oj, za wcześnie. Dobra. Wykrwaw się szmato. Ale dużo życia ma to cholerstwo. Dobrze, że mogę go tak stunować w nieskończoność. To jest naprawdę dobre. Pięknie.
Whoopee!
Cudownie.
That one sounded like it hurt.
Przejdźmy się jeszcze dalej. Zobaczymy, co tu będzie. Może znajdę tego Chin Pokemona.
Gee whiz, Whistle Britches.
Dobra, tu mam wyjście. No, raczej nie o to chodziło. Tam już chyba nie przejdę, nie? Lipa. No mam nadzieję, że mogę wrócić po tego Chin Pokemona. Bardzo bym chciał. Exit. Aha, czyli teraz się muszę wracać, tak? Rozumiem.
Maybe you should see a doctor.
Szkoda.
Ale nie wiem, gdzie go ominąłem i nie wiem, czy mogę po niego jeszcze wrócić. Bo to już nic mi nie pozostało, nie? Nie bardzo. Dobra. Wracamy. Idziemy usunąć Ala Gore'a. I to nie tylko ze znajomych. Oj, nie, nie. I wiecie co? Zmienimy bohatera. Zmienimy bohatera. Niech będzie Cartman. Zróbmy to. Do it.
Yeah.
<laughs> Gnoju.
Oh, no, you didn't.
Dobra.
Your insides are rotten, bruh.
Idziemy. A, to jest tu. Nie, tak, z powrotem na dół. Okej, kafeteria. A, to jest kafeteria, okej.
<laughs>
Dobra, to chyba go nie, nie znajdę. Niestety. Ale ten, kolekcję. To powiedzcie mi, czy mi brakuje go. Bo nie wiem. Mam tyle. O. Hmm. Idziemy. A tak pilnowałem strasznie, żeby na pewno żadnego nie zgubić. Zobaczmy, co nam tam Al Gore wypisuje tak w ogóle. Ja się głodny robię. Nie jadłem kolacji. Już drugą, drugi, drugi dzień ja jestem o dwóch posiłkach. Nie wiem, bo tak trochę sobie zepsułem mój rytm dnia naturalny. Tą imprezą. Polub ten status, twój stary. Cześć, to ja. Hej, no i jak? Muszę iść jeszcze raz. Super. To na pewno sraka spowodowana człowiekiem niedźwiedzio-świnią. Na pe- dla, dla, dlatego teraz wtłukę ci do dupy tą niedźwiedzio-świnię. Moim toporem, tam mieczem. Cześć, kolego.
You're back, Junior Al Gorian. But why haven't you liked any of my Facebook messages? Unless... Of course. You're no normal human kid. It's you, ManBearPig! I have you now! Let us fight to the death!
Respect my kingly authority!
Now let's see how you like sitting through a whole presentation on global warming!
You cannot escape the scientific certainty of global climate change. Yeah!
Super. W dupie mam twoje zmiany klimatu.
Oh!
A, odporny, no tak.
Gore-tastic! Protect the former sort of vice president!
Okej. No to co? Obszarowy atak, nie?
Take cover! Ah! Medic! Taking fire!
Gówno zrobiliśmy, za dużo armora. Magiczny pocisk, okej. Do it.
Lightning bolt!
I'm hit!
Rzucił w niego pod paską, pięknie. I teraz tak. Klątwa. Niech będzie klątwa. Znaczy ten, wybuch z dupy, czy co to tam było.
Medic!
O kurde, to było mocne, dobra.
Yeah!
Oj, dobra, obroniłem, obroniłem, pięknie.
Excelsior! Yeah!
Ale mocno, o nie. Butters, wracaj. Mogę się wyleczyć? Mogę się wyleczyć. To poproszę. Wspaniale. Cios w plecy dla tego chujka z tyłu, nie trafię go. Dlatego. A może dużo armora. A, a nie, dobra. Coś mu zrobiłem. Dobrze. Cartmanie drogi. Tamten się wykrwawi. Rzuć pod paską Palagora.
Magic missile!
Hey!
I teraz paląca chmura ponownie. Pięknie. To jest naprawdę potężny skill.
Wasn't that it?
Not cool, you guys.
Obszarowy.
I can see a light. It's beautiful. Ha!
<gasps> Ty kurwo! Ale mnie złożył jak, li jak na, na liścia normalnie. Ty pieprzony gnoju.
You're back, Junior Al Gorian.
Zabiję cię. Ty szmato.
Come at me, brah.
Now let's see how you like sitting through a whole presentation on global warming.
O, prawie kliknąłem. Dobra, ale obroniłem przejebane.
You cannot escape the scientific certainty of global climate change. Yeah!
Miętrujące granaty, ohydę mu damy.
Oh! Ow!
Zobaczymy, że się będzie leczył fiutek.
Gore-tastic! Protect the former sort of vice president!
Okej. To teraz co? Spróbujemy mimo wszystko tego użyć. Żeby z- zabierało im życie czas czasowo, nie?
I'm hit! Taking fire! Take cover!
Dobra. Myślę, że to ważne, żeby mieli to krwawienie. Nie wiem, tego sobie obrzućmy.
Lightning bolt!
Medic!
Okej. Zdolności. Pięknie. No, że Cartman idzie do piachu.
Weak.
No, ale zrypałem. Dobra, obroniłem to przypadkiem.
Goregasm! Yeah!
Ała, bolało. Trzeba go wskrzesić. Koniecznie. Mikstura odrodzenia. Wracaj do, przy-, do, do życia, przyjacielu. Okej, czy ja kogoś mogę tutaj już zabić? Tego siurasa mogę zabić chyba. Nie jestem pewien, ale spróbujmy.
Knew this day would come.
Dobra, zabiło go to. Spoko. Ponowny atak. Zdolności, cios w plecy. Walimy tego na dziurę. Pięknie. Wręcz cudownie. No i ty, Cartman, musisz się zmienić. Niestety na Buttersa, bo no bo Butters jest potężniejszy, no sorry.
Bail, bail!
I hope you fellas don't get angry, but I have to smite you.
O nie.
I can see a light. Yeah!
Nie!
Tango down!
Co ja robię źle? Fuck! Ale dupa. Nie wiem, zmienię sobie towarzysza na jakiegoś wytrzymalszego może. Spróbujmy ze Stanem. On też ma takie obszarowe.
You're back, Junior Al Gorian.
Zobaczymy zaraz, jak to wyjdzie.
This is getting out of hand.
Now let's see how you like sitting through a whole presentation on global warming.
Dobra, broniłem.
Oh, no you don't.
Pięknie.
You cannot escape the scientific certainty of global climate change. Yeah!
Dobra, udało się to wybronić. I trujący granat używamy.
Oh! Ouch!
Trzeba go obrzydzić. Naznacz go jeszcze. Nie wiem, co to robi. Piesek go ugryzie, ale co to zmienia, to nie wiem.
Go get him, boy.
Hey!
A, obrona nieaktywna. Okej. To dużo to daje. Spoczko. A ty możesz tam zwiększyć damage? Nie wiem. Dobra, na razie zrób to.
Ouch! Gorgasm! Protect the former sort of vice president!
Dobra. I spróbujmy ich poogłuszać, może to będzie lepsze. Nie wiem. Nie wiem, oznacz go.
Red Rocket!
Medic!
Red Rocket, dokładnie. Niech będzie to.
Taking fire!
Co ja zrobiłem? Ja pierdolę.
Goretastic! Ha!
Oła. Musimy się wyleczyć. Koniecznie. Nie no, uważam, że Butters to jest koniecznie. Jest nam potrzebny bardzo.
I'm hit!
Nie da się grać bez niego. No nie da się. Nie umiem. Butters, wracaj, maślarzu, mój przyjacielu.
What, that's it?
Tak, to wszystko, niestety.
Let me at him.
Yeah!
Dobra, udało się. Spoko. Dobra, on zaraz zdechnie. Ty mnie pomacaj.
I got your back, yo.
I profesor Chaos. Jak tam da tarczę teraz.
Let's see how you like dealing with me.
Tarcza się przyda. Bardzo. No tak blisko. Dobra.
Take cover!
A, ogłuszyło ich wszystkich. W sumie tylko tego jednego. Butters, nie! Trzeba cię znowu wskrzesić. Kumplu. Znaczy znowu, w sumie to nie znowu, ale... Ale trzeba cię wskrzesić.
Dobra, ten zdechnie. Może nawet od strzała w ryj z tego miecza, oby.
I can see a light.
Dobra, zdech.
It's beautiful.
Pięknie. Wręcz cudownie. Teraz tego. tysiąc pięćset, pięknie. No i ty, Butters, musisz się jeszcze wyleczyć. Tych mamy dziesięć. Cheesy Poops to są? Tak, Cheesy Poops to se zjedz. I co? Bij tego, bo ja tamtego se zabiję. Za sto?
Excelsior! Yeah!
Ale lipa. Dobra, to zróbmy to. Młot sprawiedliwości.
By the hammer of Butters!
Ah!
I just was seeing if it works.
To zrobiło trochę więcej.
I can't feel my legs!
Okej. Dobra, minus armor. I ponowny atak, bo tamten umarł. Świetnie.
Medic!
Ale tylko dziewięćset.
Yeah!
Ah! Uh,
Taking fire!
Butters, nie!
Ha!
Butters, przyjacielu, wstawaj! Te czterdzieści pancerza, co mam, nic mi nie zmienia w ogóle. Jak sobie myślałem jeszcze przed tą bitwą, że w ogóle dobrze je mieć, ale to chyba nic nie daje.
I'm hit!
Dobra, on powinien zdechnąć.
no.
Yeah!
Uh-uh.
Butters, nie! Dlaczego? Znowu cię ożywiamy. Czy ja go teraz zabiję? Nie wiem.
Knew this day would come.
Tak, świetnie. Ponowny atak. Może go obrzucimy jeszcze raz.
Ow! We're overrun! Fall back! Oh!
Nie będzie mógł się leczyć.
Gore-tastic! Ha!
Dobra. Zamiast leczyć Buttersa, po prostu go wymienię. Myślę, że to będzie lepsze. Do it. Na kogo? Kyla.
Oh, hamburgers!
Niech będzie Kyle.
We stand together against the darkness!
Zobaczymy, co nam tam wymyśli. I cios w plecy.
Ouch!
Dwa i pół tysiąca, dużo.
Yeah!
Dobra, Kai zablokował. Zbiórka, co to robi?
No quarter!
Umiejętność aktywna, atak aktywny, okej, dobra, to jest spoko rzecz. To jest na wszystkich, dobra.
I summon the wind!
Hey!
Ale zjebałem. Dobra. No to tłuczemy go.
Oh!
Za tysiąc.
Nice try, asshole!
sto życia, o kurde. Dobra, to zmieniamy cię też od razu. Butters niech wróci.
Oh, are we taking a break now? Well, what are we waiting for?
Niech będzie Butters. Maślasz.
Ouch!
Tysiąc. Dużo. No ale już idzie do piachu, więc w sumie luz. I teraz tak. Młot sprawiedliwości.
By the hammer of Butters!
Oh!
Well, I'm sorry.
Pięknie. No i do piachu.
Wait, I can't die!
Pięknie.
I was almost barely president!
Maybe now you'll turn your life around.
Zdech. Trudny był. Oj, trudny. Super secret.
Oh, look, he was playing president.
X D.
How did your ass learn such incredible magic so easily?
Beka z typa. Dobra. Ale odcinek już jest wystarczająco długi, więc dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia. No i cześć. Chwila, bo to wygląda... Dobra, to wyglądało jak zawieszona gumka na, na, na suficie. <laughs> Dobra, cześć.